Wojciech Kawa przed galą Seaside Battles Dziwnów. Wojtek, jeżeli na FEN 32 zobaczyliśmy Wojciech Kawa 2.0, to jakiego Wojciecha Kawę zobaczymy teraz w sobotę?
Witam wszystkich serdecznie. Teraz zobaczymy Wojciecha Kawę 3-0, myślę, że spokojnie, ponieważ tak jak mówiłem, w poprzedniej walce wychodziłem z dosyć poważną kontuzją, a bardzo mi zależało na tej walce, bo wiadomo, Federacja FEN już odbija się większym echem i była to mega szansa na pokazanie się. No i udało się wygrać tą walkę. A teraz przede wszystkim jestem bardzo dobrze przygotowany, nie wiem, czy nie najlepiej w swoim życiu, bo czuję się fenomenalnie, nawet teraz pomimo robienia tej wagi, to czuję się po prostu super. A dwa, że jestem cały, nie mam żadnej kontuzji tak naprawdę i tak naprawdę czego się bać.
No właśnie, muszę nawiązać do tego procesu robienia wagi, bo wiemy, że to jest bardzo męczące dla zawodników, nie ma co ukrywać. Natomiast ty wydajesz się być totalnie wyluzowany tym. Jakby, powiem szczerze, jakbyśmy się spotkali gdzieś na ulicy obok, bym nie powiedział, że tą wagę robisz. Czy faktycznie ten proces tego zbijania się tak bardzo płynnie tym razem?
To znaczy, według mnie jeszcze nie jestem na tyle, jak gdyby, można powiedzieć, wyniszczonym zawodnikiem robieniem tym wagi. Dopiero zaczynam robić tą wagę, więc mój organizm bardzo szybko reaguje na te ładowanie wodą i tak dalej. A po drugie, lubię cały ten klimat gali, całej tej otoczki. Dzisiaj to jest ta konferencja, już po prostu się nakręcam pozytywnie do walki i tak naprawdę ten mój cały głód i moje jak gdyby odwodnienie organizmu niweluje tym jak gdyby podekscytowaniem tym wydarzeniem.
Właśnie, Wojtek, Seaside Battles Dziwnów, wielkie MMA wraca ponownie tutaj na tą zachodniopomorską Polskę, gdzie na wielu doskonałych fighterów nie możemy narzekać, bo jest ich tutaj bardzo dużo, natomiast no, brakowało takich wydarzeń. To co dla ciebie znaczy bycie częścią takiego właśnie wydarzenia w tym regionie?
No na pewno jest to wielkie wyróżnienie dla mnie. Był w Szczecinie kiedyś Iron Fist, była też Arena Berserkerów, która możliwe, że za niedługo się odbuduje. No i super właśnie dzięki tutaj mojemu menadżerowi Piotrkowi Januszowi, któremu też serdecznie dziękuję za to, że jak gdyby postawił też na mnie i chce mnie widzieć jak gdyby na tej gali. Czuję się bardzo wyróżniony i no, możemy zobaczyć właśnie lokalnych, można powiedzieć, zawodników, którzy nie są tylko jak gdyby lokalnymi zawodnikami, których trzeba jak gdyby, nie wiem, budować czy coś, tylko każdy jak gdyby ma sportowo mocnego rywala. No i będzie super widowisko.
No właśnie, Wojtek, wspomniałeś o tej walce dla Federacji FEN, ja też o to mówiłem. Wiemy, że na trybunach zasiądzie Paweł Jóźwiak, także to jest, no nie ma co ukrywać, kolejna szansa na to, żeby się dobrze pokazać i gdzieś wywalczyć sobie tą jeszcze mocniejszą walkę w tej 7-0 kategorii dla ciebie.
No tak, z tego co właśnie słyszałem na konferencji, że na Na widowni będzie prezes Fenu, Paweł Jóźwiak. No i co? No to daje tylko dodatkowego kopa do pokazania się jeszcze z lepszej strony. No na pewno będę próbował jakoś widowiskowo skończyć tą walkę i wywalczyć jak gdyby jak najlepsze warunki do negocjacji nowego kontraktu.
Twój rywal, nie wiem, czy dobrze wymówię to nazwisko, także proszę o wyrozumiałość, Svyatoslav Zhimanov, wiemy, że z niedużym wyprzedzeniem wziął tą walkę, wiem, że niedużo czasu minęło od jego poprzedniego pojedynku do tej walki z tobą. Powiedz mi, tobie w twojej karierze zdarzyła się taka historia, że te walki faktycznie miał gdzieś około tych 2 tygodni, między jedną potyczką a drugą?
Tak, no przede wszystkim w amatorstwie tak miałem, tak? Czasami nawet się biłem tydzień po tygodniu, czy nawet czasami przecież na turniejach się walczy tak naprawdę kilka walk jednego dnia. Więc to nie widzę jak gdyby w tym jakiegoś wow. Z tym, że wiem, że mój przeciwnik wiedział o tej walce praktycznie w tym samym momencie, co ja. Wiedział i po prostu chciał, nie wiem, zrobić po prostu dwie walki na jednej formie i po prostu walczył tak na tym Sharks Attack. No i teraz zawalczy ze mną.
No właśnie, obserwowałeś tą walkę na Sharks Attack? Miałeś okazję zobaczyć?
Nie, właśnie nie wiedziałem, a to dlatego nie, że przez moje zaniedbanie, tylko myśleliśmy z menadżerem, że jest dwóch Zhimanowów po prostu. Jeden jest na Tapologii z rekordem 0-1, drugi jest z Rosji, drugi jest z Ukrainy z rekordem 3-2. Tak naprawdę jest tam literówka tylko zmieniona, a się okazało, że to jest ten jeden zawodnik, tak? I ma już 6 walk zawodowych. Także nie widziałem tej walki, po prostu wiedziałem, bo myślałem, że to nie jest on, tak? Myślałem, że to jest inny jakiś tam Zhimanow.
No właśnie, Zhimanow pokazał, że twarda głowa, bardzo, bardzo taki solidny zawodnik, bym powiedział, solidny. Dobra okazja do tego, żeby sprawdzić te umiejętności stójkowe przede wszystkim, wiem, że z tego jesteś znany. Nie, celujesz bardziej w zapasy, celujesz bardziej w parter, żeby troszeczkę bardziej przekrojowo się pokazać tą galę na tej gali, czy jednak typowo idziemy w tą stójkę, która wiemy, że staje się taką twoją wizytówką?
To znaczy powiem tak, że walka przede wszystkim się zaczyna od stójki, więc zobaczymy, muszę go na pewno wyczuć i zobaczymy, do czego będę ja dążył, do czego on też będzie dążył, co będzie wchodziło, to będę do tego jak gdyby szedł, tak? W której płaszczyźnie będę się czuł lepiej, do tej będę dążył, a wydaje mi się, że jestem od niego lepszy w każdej płaszczyźnie.
Właśnie, zdrowy, zadowolony, uśmiechnięty Wojtek Kawa, takiego Wojtka chcemy oglądać. Także Wojtek, z tym samym uśmiechem na ustach zaproś kibiców, bardzo cię proszę, do oglądania gali Seaside Battles.
Serdecznie zapraszam wszystkich. Sobota wieczór, godzina 19, startuje pierwsza walka, 10 lipca, Seaside Battles w Dziwnowie. Bądźcie tam albo oglądajcie fightime.pl, tak?
Dokładnie.
I
Ja dodam, że studio będzie o 18:20 już, także zapraszam.
o, no to od 18:20 oglądajcie. I z okazji skorzystając z okazji mogłem pozdrowić.
Proszę, jasne, oczywiście.
Chciałem pozdrowić i podziękować serdecznie mojej rodzinie, mojej kochanej Nikoli, sponsorom, firmie Aloha Residence, firmie Miran Domy, firmie przede wszystkim Altor, W firmie Edil, RT Trans, w firmie Diety od Brokuła. Dziękuję za pyszne jedzonko, codziennie na wycieraczce pod moim domem. Co chwilę, żeby kogoś pominąć. W firmie Władca Kostki też serdecznie dziękuję. Studiu S11. A kogo pominąłem, to bardzo przepraszam, ale robię wagę i jak gdyby nie mam takiego skupienia. Jeszcze chciałem podziękować trenerom od zapasów, Tomkowi Nowakowskiemu, głównemu trenerowi Piotrowi Bagińskiemu, Irokezowi, Pawłowi Nędziemu, polismenowi za przygotowanie motoryczne i fizyczne. I to tyle. I serdecznie dziękuję trenerowi oczywiście, szefowi wszystkich szefów, Radkowi Królowi z Olimpu.
Jasne, dziękuję bardzo i zapraszamy do oglądania gali. Dzięki bardzo.